Witam i o zdrówko pytam. Mam nadzieję, że wszystko u Państwa dobrze i zdrówko dopisuje. I uśmiech na twarzy jest. A ja dziś, jak co tydzień, przychodzę do Państwa z gazetką Kaufland. I jak co tydzień w Kauflandzie oczywiście znajdziemy super łupy i super promocje. Znajdziemy bardzo ładne wiosenne wzory garnków, kubków, talerzy czy miseczek. Zachęcającą promocją są również kapsułki Ariel do prania, a do tego płyn do płukania Cocolino. No i oczywiście słodycze, wędliny i ciastka i wiele, wiele więcej na wielkanocne stoły. Więc zachęcam serdecznie do oglądnięcia gazetki, aby mogli sobie Państwo zrobić listę zakupów na święta, aby nasze zakupy były sprawne i szybkie. Ja już Państwa zostawiam, życzę dużo zdrowia i proszę na siebie uważać. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, a nowych widzów zachęcam do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco z kanałem Gazetki Sklepowe oraz promocjami i ofertami ulubionych Państwa sklepów. Do usłyszenia.